Hej wszystkim, zostałam zmuszona, znaczy poproszona o nagranie komentarza do filmiku mojego męża. Także no, dobra, niech będzie. Więc mój mąż zabrał mnie wczoraj na romantyczny spacer na puszki. Jedni chodzą do restauracji na kolację przy świecach, inni chodzą do kina, a my łazimy po mieście z torbą z Biedronki. No ale cóż, jak ktoś nas zapyta niedługo, jakie mamy plany na walentynki, to śmiało możemy powiedzieć, że pójdziemy na romantyczny spacer przy świetle księżyca, bo i takie się zdarzały. Bądź co bądź, to taki spacer ma więcej zalet jednak od siedzenia w kinie, bo raz, że dotleniliśmy się na świeżym powietrzu i spaliliśmy sporo kalorii. Według zegarka było to około 800 kalorii. Zrobiliśmy ponad 10 kilometrów, także całkiem spoko. A tak to siedzielibyśmy 2 godziny w kinie, słuchając szeleszczenia różnych paczek, chipsów i innych popcornów i co chwilę musielibyśmy wstawać, kiedy inni przeciskaliby się do toalety. Także my, myślę, połączyliśmy przyjemne z pożytecznym. W sensie przyjemne, no bo pospacerowaliśmy sobie, a pożyteczne, no bo mąż znalazł trochę rzeczy. O tutaj, tak jak widzicie, już wpadła pierwsza puszka, chociaż przez dłuższy czas nic nie znaleźliśmy. Dopiero tutaj weszliśmy w takie miejsce, gdzie zaczęło się trochę rzeczy zbierać. Zresztą, co ciekawe, to mój mąż widzi puszkę z dosłownie 20 metrów, a ja zauważam dopiero, jak się o nią potknę. Ciekawa jestem, czy wy też tak macie. Jak widać, warunki do spacerowania były super przyjemne. Było pochmurnie, troszkę było błotka, troszkę mokro. No, nie pytajcie, jak wyglądały nasze buty po powrocie do domu. A i kolejne znalezisko, ale bez kaucji, więc mąż postanowił ją skompresować. No i idziemy dalej. Zaraz tutaj za winklem dopiero zobaczycie, co tutaj się działo. Bo wpadały na razie takie pojedyncze, tak jak tutaj widać na załączonym obrazku, ale za chwilę będzie więcej. Nie wiem w ogóle, po co ja teraz nagrywałam te krzaczory. Jakby ktoś pytał, to ja nagrywałam. Ale co ja tam wypatrzyłam, to już w sumie nie pamiętam, bo parę tych filmików się złożyło. Ogólnie spacerowaliśmy, jak widać, w takich romantycznych okolicznościach przy starej cegielni. Nie pytajcie, co tam się dzieje. Któregoś dnia przydałoby się tam przejść z workami i troszkę pozbierać. No niestety wczoraj nie byliśmy na to przygotowani, bo wzięliśmy tylko torbę z Biedronki i plecak. Ale mówię, następnym razem naprawdę coś trzeba ogarnąć, bo to jak ludzie syfią, to to jest dramat.
O, a tutaj kolejna puszeczka, bez kaucji z tego co pamiętam. Tych kaucyjnych nie było wiele na tym spacerze. A tutaj jeszcze jedna już troszeczkę zmasakrowana, ale też bez kaucji była. Zobaczcie w ogóle, co tam w środku się dzieje, tam mignęło. No i tu jest to miejsce, w którym chyba mąż nazbierał najwięcej. Ale też miejsce, gdzie jest najwięcej syfu. Naprawdę tam jeden worek by nie wystarczył. Tutaj jeszcze takie pojedyncze sztuki, wszystko bez kaucji. Zresztą tam na końcu będzie podsumowanie, które były z kaucją, a które bez. No i tutaj jak widać już troszkę więcej się tego nazbierało. A tutaj proszę, wszystko to, co znalazł praktycznie w jednym miejscu. Niestety tam nie było żadnej z kaucją, także wszystko sobie podusił, skompresował, jak on to mówi. Tu gdzieś jeszcze po krzaczorach łaził, bo wypatrzył. Ja oczywiście tego nie widziałam, a on tym swoim sokolim, puszkowym wzrokiem wszystko wypatrzył. No i tutaj już kompresował, bo inaczej by się nie zabrał do tej swojej torby i plecaczka. Ja jeszcze podczas tego jakże romantycznego, jak już wspominałam, spaceru, miałam chwilę, żeby skoczyć sobie na zakupy, a on w międzyczasie jeszcze sobie gdzieś tam w okolicy zbierał, więc też wszystkiego tego nie nagrałam. Tutaj pierwsza kaucyjna chyba tamtego dnia jego. No i właśnie te znaleziska, które znalazł, kiedy mnie nie było, kiedy ja sobie tam łaziłam po sklepach. A co jest śmieszne, jak wchodziłam do sklepu, to było czyste powietrze, a 15 minut później, nawet nie 15, 10 minut później, zobaczcie, jaka mgła się zrobiła. Coś niesamowitego. No i tutaj zaraz zobaczycie, mąż z narażeniem własnego życia poświęcał się, żeby zdobyć parę puszek. Nie żeby tam obok schodków nie było i nie można było sobie zejść na dół w sposób bezpieczny. No ale przecież komu by się chciało iść 10 metrów dalej i zejść 20 czy 30 schodków w dół. Także lepiej na skróty. Swoją drogą, panowie, że tak powiem, koledzy po fachu męża, czy wy macie jakieś jedno miejsce w domu, nie wiem, piwnicę, garaż, strych, czy jakiś osobny pokój na te wszystkie swoje znaleziska? Czy też znosicie do domu jakieś rzeczy, a potem w każdym kątku po kablątku? W sensie tutaj troszkę, no bo nie chciało mi się zanieść, na balkonie troszkę, potem wyniosę i tak zbiera się tego troszkę. Ciekawa jestem, jak to u was wygląda i jak na to reagują wasze żony.
Jakby cytując fragment piosenki mojego ulubionego poniekąd zespołu, miłość to nie pluszowy miś, ale miłość, kiedy jedno idzie na puszki, a drugie idzie za nim. O, tutaj już powoli kończyliśmy nasz spacer, w sensie mieliśmy jeszcze kawałek do domu, ale to już takie miejsce, gdzie niewiele idzie znaleźć, chociaż jak widać jeszcze coś tam się udało. No tutaj jeszcze jakaś butelka i oczywiście druga butelka, tylko już no, mniej potrzebna, no ale mąż ją wziął i wyrzucił do kosza. Tutaj jeszcze nasza mała rzeczka, która w zeszłym roku narozrabiała, jak była powódź. No i zbliżamy się do końca. O właśnie, tutaj mąż wysypuje wszystko, co dzisiejszego dnia znalazł. Także no trochę się tego nazbierało jak na jeden dzień. Jeszcze jak ja byłam w sklepie, to znalazł jakąś, nie wiem co to jest, miska taka, misa szklana. Zaraz tutaj ona będzie gdzieś pokazana. Nie wiem po co mu to, no ale cóż. No i tu widzę jeszcze jakiś kabelek się też znalazł. Popatrzcie, dwie torby. O sorry, okłamałam was, to jest torba z Aldi, a nie z Biedronki. Co mi się z tą Biedronką pomieszało, bo zazwyczaj bierze z Biedronki. Oj, to właśnie jest ta misa, nie wiem czy to kryształ, czy co to cholera wie. No i to za chwileczkę nastąpiła segregacja. I za chwilę pokażę Wam już tą końcową, ile się nazbierało puszek z kaucją. Więcej było właśnie tych jeszcze bez kaucji. No i któregoś dnia będzie trzeba to wszystko w auto spakować i wywieźć. I to już macie właśnie podzielone. Butelki szklane, tutaj kilka tych właśnie z kaucją. No i tam reszta tych bezkaucyjnych. Także to tyle na dzisiaj. Dziękuję wszystkim, którzy wytrwali do końca. Następnym razem niech mąż już nagrywa sobie sam. Na razie.